Dzień dobry.
Witam bardzo serdecznie.
Maćku, wspominałeś niedawno o osiedlach dla osób w wieku emerytalnym. Takie osiedla nazywane Adult Lifestyle Community. Czy to jest jakaś nowość i co myślisz na temat takich właśnie zespołów mieszkalnych?
No, proszę Państwa, jest tak się składa, że jak zbliżamy się do wieku emerytalnego, już wielokrotnie o tym mówiliśmy, zaczynamy się po prostu zastanawiać, co dalej zrobić. Czy dom, w którym mieszkamy, będzie domem, w którym przemieszkamy już do tak zwanego końca. Czy ten dom jest dla nas wystarczająco przystosowany, czy nie jest zbyt duży, czy nie jest zbyt duży drogi w utrzymaniu. W związku z tym często właśnie dochodzimy do wniosku, że warto by się po prostu może przeprowadzić do czegoś, co będzie bardziej nam służyło pod względem i wielkości, i możliwości utrzymania finansowych. I również patrzymy na to, żeby, bo często domy nas przytłaczają. To nie jest tylko dom, to nie jest tylko płacenie podatków, ale to jest również często utrzymanie ogrodu, sprzątanie, naprawy, wiele rzeczy, które się wiąże z posiadaniem z domu. W związku z tym rzeczywiście pojawiają się alternatywy, które są bardzo atrakcyjne, o których chciałem dzisiaj właśnie powiedzieć. Jedną z tych takich alternatyw to jest Active Adult Communities. One są już właściwie znane od bardzo dawna, chociaż nie są jeszcze ciągle w Kanadzie tak bardzo popularne, jak na przykład są popularne na Florydzie, gdzie są całe dosłownie miasteczka ludzi, którzy mieszkają w takich małych zespołach, gdzie są powiedzmy małe domki, gdzie ktoś dba o zieleń, gdzie ktoś dba o bezpieczeństwo tych ludzi, nie wpuszcza ludzi z zewnątrz i tak dalej, i tak dalej. Dlatego chciałbym dzisiaj po prostu właśnie powiedzieć o takich rozwiązaniach, które występują również w Kanadzie i które mogą Państwa zainteresować. Więc przede wszystkim, co to jest osiedle tego, które się nazywa Active Adult Community. I praktycznie biorąc, jest to osiedle domków podobnych, nie za dużych. Zwykle są to domy parterowe, ma wielkości od 1100 do 1500 square feet. I w takich właśnie osiedlach zwykle również występuje tak zwany domek klubowy, w którym house club, często występuje basen, z którego się korzysta. To tworzy tak zwane to centrum tej community i wokół tych rzeczy jest ileś tam tych, czasami 50, czasami 100, czasami 300 takich domków. I zabawne jest to również, że najczęściej w takich osiedlach nie ma po prostu płotów, czyli powiedzmy sąsiedzi mogą się ze sobą łatwiej spotykać, mogą być po prostu te formy tak zwanych interaction i również te tereny są właśnie utrzymywane przez ogrodników, przez ludzi, którzy są do tego celu zatrudnieni. I właśnie jakie są zalety tego typu osiedli? Przede wszystkim właśnie łatwość utrzymania domu i niskie koszty utrzymania, dlatego że często właśnie te prace związane z naprawami, ze ścinaniem trawy, z odśnieżaniem powiedzmy chodników Są opłacane z dosyć minimalnych składek, które są każdy z tych ludzi mieszkających w takim osiedlu pokrywa i właśnie w ramach Homeowners Association również ma się zwykle dostęp do właśnie do tego jak gdyby terenu klubowego, wspólnego, czyli ludzie, którzy są tam, powiedzmy, żyją, są ludźmi w podobnym wieku. Najczęściej minimalna granica, żeby w takim osiedlu zamieszkać, to jest 55 lat plus i nie ma tam zwykle dzieci, nie ma tam zwykle młodych ludzi, co oczywiście z jednej strony jest plusem, z drugiej strony jest minusem, bo czasami ludzie lubią się pobawić z małymi dziećmi, no ale to już jest inna sprawa. Natomiast rzeczywiście przez to, że w takich osiedlach mieszkają ludzie w podobnym wieku, jest im łatwo się nawiązać kontaktów, dużo mają wspólnych tematów i powstają często bardzo duże przyjaźnie, które się po prostu przekładają na wieloletnie przyjaźnie. No właśnie wszystkie dodatkowe udogodnienia, które się z tym wiążą, bo na przykład jak kupimy domek sami i będziemy w nim mieszkać w jakimś domku, powiedzmy nawet parterowym, to też mamy taką sytuację, że nie mamy tych dogodności, które po prostu z których możemy korzystać, czyli po prostu baseny, sale do ćwiczeń i tak dalej, i tak dalej. Te rzeczy są autentycznie bardzo wygodne i pomagają w takim, powiedzmy, wypełnianiu czasu, w nawiązywaniu przyjaźni i również w spędzaniu miło czasu. No to sprawa, o której wspomniałem wcześniej, to jest tak zwane bezpieczeństwo i spokój. Teraz chodzi o to, że jeżeli mamy osiedle, które jest jak gdyby zamkniętym osiedlem i jest tam jakiś strażnik przy wpuszczaniu, no wiemy, że będzie mniejsza szansa na jakieś włamania, na jakieś sytuacje wynikające z zagrożenia, powiedzmy, bezpieczeństwa. Oczywiście jeszcze często jest tak, że w tych osiedlach, powiedzmy, mamy możliwość, powiedzmy, zorganizowania napraw. Często w takich osiedlach funkcjonują właśnie ekipy remontowe, jeżeli coś się wydarzy, mamy szansę, szczególnie na zewnątrz mamy szansę uzyskania pomocy. I ostatnią rzeczą, którą warto powiedzieć jako plusem, to jest po prostu swoboda w podróżach, dlatego że mieszkając w takich osiedlach łatwiej jest zamknąć mały domek, po prostu powiedzieć, że się wyjeżdża i wyjechać na przykład na pół roku na południe, czy wyjechać do Polski. W każdym razie tego typu rzeczy się tam zdarzają, są łatwe do organizacji. Wadami takich z kolei osiedli, bo są też wady, to oczywiście jest to, że są na przykład dla ludzi bardzo starych, są zupełnie inne rodzaje arrangements robione, jeżeli chodzi o mieszkanie, gdzie są na przykład jeszcze dodatkowo opieka medyczna i opieka, powiedzmy, taka, że może ktoś ugotować obiad, podać powiedzmy zaopiekować się seniorem. W takich osiedlach, tych, o których mówimy, Active Adults, takich udogodnień nie ma i w związku z tym, jeżeli już jesteśmy w sytuacji, że mamy taką potrzebę na większą pomoc medyczną, wtedy są na to innego typu rozwiązania. No oczywiście dla niektórych ludzi jest też minusem to, że ludzie są mniej więcej w podobnym wieku, ale czasami tęskni się za tym, żeby powiedzmy przed domem pobiegały dzieciaki, czy pojawili się młodzi ludzie, także niektórzy to trochę źle znoszą. No to również minusem jest to, że z punktu widzenia inwestycyjnego te domki w tych osiedlach nie przyrastają tak szybko na wartości. Po prostu one trzymają swoją wartość, są tanie, ale też nie to, że one się szybko na nich można wzbogacić. Ale z drugiej strony ludzie często kupują ten ostatni dom po to, żeby wygodnie przemieszkać i nie martwić się o wiele innych rzeczy, o których wspomniałem. No i oczywiście one nie są przystosowane do potrzeb tak zwanych większej rodziny, czyli generalnie rzecz biorąc najczęściej są przeznaczone dla dwóch osób. Nie ma tam możliwości posiadania gości na dłuższy okres czasu. Także proszę Państwa, te osiedla są coraz bardziej rozbudowywane. Jednym z takich przykładów, jednym z miejsc, gdzie tego typu osiedli jest dużo, to jest taka miejscowość Tillsonburg, o której dzisiaj właśnie będę w reklamach mówił kilka razy. W każdym bądź razie Tillsonburg jest takim małym miasteczkiem, bardzo atrakcyjnym, z bardzo ładną starówką, z dobrym szpitalem, gdzie praktycznie biorąc chyba z 5 czy 6 takich osiedli zrobionych właśnie pod kątem ludzi starszych. No i całe miasto jest właśnie jak gdyby tak bardzo przyjazne seniorom. Jeżeli Państwa ten teren by zainteresował, to oczywiście proszę do mnie dzwonić, ja więcej Państwu informacji udzielę. Tam na przykład ostatnio widziałem dwa ładne bungalows do kupienia poniżej 500 tysięcy dolarów. 500 tysięcy dolarów to praktycznie biorąc w Mississaudze kupi się jednosypialniowe mieszkanie, a to są zwykle bungalows z dwoma sypialniami, z garażem, z dużym open concept design. Także po przerwie powiem trochę więcej na temat alternatyw do tego właśnie typu rozwiązania.
Wracamy do rozmowy z Maćkiem Czaplińskim. Dziś rozmawiamy o osiedlach typu Adult Lifestyle Community. A czy jest jakaś alternatywa do tego typu osiedli?
No, tak jak powiedziałem, te osiedla mają swoje plusy i mają swoje minusy, ale dużo ludzi bardzo lubi właśnie ze względu na to, że nie są drogie to obiekty, Że jest łatwo, powiedzmy, podróżować, że się ma tą taką poczucie wspólnoty, zna się zwykle sąsiadów. Tak jak powiedziałem, te mieszkania, te domki są nieogradzane, zwykle trzymane są w zieleni, w związku z tym mamy to uczucie, że bliskość do sąsiadów, pełne bezpieczeństwo. Ale oczywiście nie wszyscy lubią na przykład płacić maintenance, które tam jest, ale nie jest duże. Niektórzy ludzie chcą być ogrodzeni, czuć się, że to teren, na którym mieszkają, to jest ich własny. W związku z tym oczywiście też powstają alternatywy, szczególnie w rejonie Niagary, gdzie jest doskonały klimat, mikroklimat na pójście na emeryturę, bo to są tutaj w Ontario chyba jeden z najcieplejszych rejonów, gdzie wiosna jest dłuższa, szybciej przychodzi, jesień później odchodzi, także bardzo ten rejon polecam. I oczywiście powstają tam całe osiedla takich właśnie albo małych domków jednorodzinnych, bungalows, czyli każdy ma niezależny domek, albo coraz bardziej często formą to są tak zwane szeregówki, czyli freehold townhomes. Zawsze mówię o domkach parterowych, dlatego że proszę Państwa, sam się zbliżam do wieku emerytalnego i nie wyobrażam sobie za 10 lat biegać po schodach, a skoro budujemy, mieszkamy tam, chcemy mieszkać długo, to musi być dom przystosowany do potrzeb ludzi starszych, czyli parterowy z wygodnymi, szerokimi korytarzami, z większą łazienką i tak dalej, i tak dalej. Zresztą tego nie trzeba tłumaczyć, ale właśnie powstają takie całe osiedla szeregówek parterowych, gdzie mamy podobny charakter, mamy bliskość sąsiadów, często ludzi w naszym wieku, jesteśmy w stanie się łatwo zaprzyjaźnić, łatwiej jest z takiego domu wyjechać. Owszem, mamy zwykle mały ogródek ogrodzony, którym często możemy sobie tam pomidory czy ogórki posadzić, ale jeżeli tego nie chcemy, jest zawsze taka opcja, że ktoś nam tą trawę będzie ścinał. Także zachęcam Państwa, jeżeli ktoś jest zainteresowany tym tematem, o właśnie jeszcze ostatnia uwaga na temat tych właśnie freeholdów. One szybciej nabierają na wartości i są z kolei, nie mają restrykcji dotyczących na przykład tego, że nie mogą tam mieszkać ludzie młodsi z rodzinami. No, zdarzają się i tacy, chociaż najczęściej właśnie wybierają te domy, te osiedla ludzie w wieku 55 i więcej. I po prostu, jeżeli Państwo są zainteresowani tym tematem, to zapraszam do telefonów i chętnie się z Państwem spotkam i wytłumaczę, jak te rzeczy działają.
905 278 0007 to ten numer, pod który mogą Państwo dzwonić.
Zapraszam.
Dziękuję bardzo. Maciek Czapliński był naszym gościem. Do usłyszenia.
Do usłyszenia.